Hortensja bukietowa coraz piękniej się przebarwia na różowo. Tworzą się jakby sople lodu. No ślicznie wygląda, bardzo dużo kwiatów. Ja ją co roku przycinam, ale będę przycinała wyżej, żeby krzew był duży. Tutaj ma sporo miejsca trochę dla siebie, więc myślę, że mogę sobie pozwolić na to, żeby właśnie tutaj była duża. Ale będzie jeszcze piękniejsza. To jeszcze nie jest to jej przebarwienie, to na razie jest początek. Ona dopiero zaczyna. Prześliczne, duże, dorodne kwiaty. Ja bardzo lubię właśnie hortensje bukietowe, one się ładnie przebarwiają, ale lubię też hortensje otaksa, które kwitną na niebiesko, ale gdy przekwitają, też lubią się czasem przebarwić na fioletowo czy różowo.